Yamaha M T zero dziewięć Tracer i <clears throat> tutaj do wykonania dość dużo rzeczy. Yy, wiele nie nagrywałem motocykli, między innymi tam R sześć jedna stoi, Bandit, jakieś tam różne rzeczy. W sumie R sześć druga na zewnątrz. Nie było bardzo czasu, gdyż tam różne inne tematy w międzyczasie ogarniam. Yy, I tak jak mówię, nie było czasu, a w sumie trochę i chęci. Yy, I tak, zerknijmy, co my tu mamy, jeśli chodzi o ten motocykl. Świetną regenerację, jeśli to robił handlarz, to naprawdę, bo to motocykl jakiś tam od handlarza kupiony, pogratulować yy, pomysłów, zregenerowane, zardzewiałe yy, zaślepka, że tak powiem, trzpienia prowadzącego klocki, zregenerowana na szybkęsa srebrzanką, również jak i klocki. Klocków jak widać brak, ale za to korozji jest aż nadstan. Jeśli chodzi o przód, pewnie historia będzie podobna. Tak, widać tam klocki, jakie są skorodowane. No na ile widać, to widać. Nowe tarcze hamulcowe będą, nowe klocki, tłoczki, przegląd kompletny silnika, osłona chłodnicy, kasowanie błędów, gdyż tu sekunda, gdyż tutaj jest, że tak powiem, choinka na desce, także też trzeba zerknąć. I mamy wyciek. Tak, ja to widzę, że to jest spod miski olejowej, gdyż nie jest nigdzie wyżej. Można zauważyć, że brakuje wycieku tutaj powyżej, a przy misce jest go mnóstwo. Jest do demontażu również miska. Ona jakaś taka tutaj dziwna trochę. Do demontażu miska. Eee, tutaj z przodu też u góry schłodniczki też jest w miarę sucho, a, a wkoło miski jest cały świecący. Spod korka wisi kropla, czy nie? Już patrzymy. Także wygląda to tak, a nie inaczej. A z tej strony w miarę sucho. Spod korka również, czyli wyciek mamy z tamtej strony. O, i mamy, widzę, wyciek i... O, wyciek widzę jest i płynu spod, tak, spod pokrywy pompy wody. Teraz zauważyłem jak na podnośniku. Tak sobie przy okazji oglądam, bo pewnie trzeba będzie uszczelkę jeszcze dołożyć. Yy, więc co? Zakładam, zakładam, ściągam siedzenie, ściągam plastiki, zbiornik. Mm. Coś tu widzę, są lekkie braki. Cóż tam jeszcze się dobija. Yy, I co? I widzimy się za chwilę. Więc demontuję zbiornik, yy, airbox i patrzymy, co tam z zaworami. W porządku, można by tak powiedzieć, ciąg dalszy ratowania. Ja tutaj nie będę yy, szczędził słów ratowania tego gruza, no bo w tym przypadku nie jest inaczej. O, i tyle. E, naprawdę, osobie sprzedającej pogratulować fantazji, a kupującej do okulisty się wybrać. E, no tak on tutaj wygląda pod siedzeniem, całe te, te aluminium, wszystko, no to już można no dosłownie palcem kruszyć. Co do hamulców z tyłu.
Tak wyglądał tłoczek. Tak wyglądały klocki. Pomalowane srebrzanką z góry, żeby nie straszyły. Wszystko będzie nowe, blaszki wyczyszczone. Co do przodu również blaszki wyczyszczone. Już czekają na montaż. Zaciski już są bez tłoczków, rozebrane, wyczyszczone na tyle, ile się dało bez szkiełkowania, ponieważ one czarne, tak żeby im to zaszkodziło. No, tłoczki też, można powiedzieć, w stanie idealnym. Następny inny również, może troszkę mniej, nie, też mokry jest, ale też skorodowany. Klocki też, wszystko się sypie. Klocek może i gruby, ale dosłownie się z nich sypie. Yy... Przejdźmy dalej. Z drugiej strony coś, coś tam zauważyłem. Nawet czujnik stopki przykręcony w fachowy sposób. Kolejna rzecz. Tutaj też koroduje ta stopka i reszta, ale też coś jeszcze chciałem zerknąć, jedną rzecz. I to jest ten króciec wodny. I też to tak jest, można powiedzieć, poskładane na sztukę na silikonie. Także tutaj szczerze, jego to by pasowało chyba rozczaskać w kawałki i poskładać na nowo. E, może nie tą głowicę, ale pokrywy wszystkie. No miska będzie ściągnięta, bo jest wyciek. Ale wszystkie te pokrywy, wszystkie króćce, bo to jest nędza i rozpacz, jak ten motocykl wygląda. E, przejdźmy do tematów kolejnych. Tutaj jest cały towar. O, te trzpienie prowadzące, o których mówiłem, co po których pracują klocki, zawleczki, uszczelki, to na razie na bok. O, może tak, będę miał dwie ręce. Tarcze hamulcowe z oryginału, ponieważ były tańsze niż zamienniki. Przykładowo innych firm, nawet tej najbardziej popularnej jednej firmy. Coś okolice stu paru złotych chyba dostawało na tarczy, więc w tej różnicy mamy klocki, można powiedzieć. Mm. Cieszy oko, nie ma co. Także będzie tutaj z tej strony wszystko na wysoki połysk, jak się to mówi. Ale do tego jeszcze chwila. E, tu mamy co? Tłoczki pewnie. Tak, tu jest co? Tu jest mały tłoczek, tu któryś naprzód. Tłoczki, gumki na obydwa zaciski z przodu i jeden tłoczek na zacisk. No dobra, może być tak. Na zacisk z tyłu, któryś to będzie napinacz tutaj. Tak, ten ma inny numer, czyli tu będzie napinacz rozrządu, tak. I tutaj mamy co? cztery S V tłoczki. A tu mamy tłoczek na tył, nie w pudełku, a w woreczku. Więc co? Ja to składam wszystko. Tak tu wygląda cały temat. Łańcuch rozrządu, jakieś podkładki, uszczelki, śruby, ilości sztuk dziesięć do kładki hamulcowej. Tak, są.
Tutaj nowa tarcza, te śruby. Jest tak dziwne, że srebrzanką nie pomalowane. A te śruby są jakie są. Niech to chociaż wygląda w miarę. Nowe klocki przód, tył. To leży tutaj na boku wszystko. Filtr powietrza, filtr oleju, klocki, świece. A tu mamy co? A trzy sztuki pod kolektory wydechowe. Co do silników, spraw silnikowych. Nie jest to lustro. No ale takie mają dziwne, jakby je kiedyś ktoś umył w jakiejś chemii, która zadziałała negatywnie na aluminium. Co na przykład? Aha, na przykład dimmer. No ale wątpię, żeby ktoś miał silnik w dimmerze, ale widać yy, taki właśnie nalot. Jakby coś to aluminium już chciało kiedyś w przeszłości gryźć. Co do wałków, to tutaj nic się nie dzieje. Troszkę tam się oleju polało, jak to z wałków. Więc co, składam ten temat, nowy łańcuch, ślizg jeden, ślizg drugi, napinacz po drodze uszczelki i składam to w całość. Później łożyska w kołach, przez to jest właśnie zdemontowane koło, koło tylne, koło przednie jest złapane w palcach, ponieważ też łożyska są do wymiany, a postawiłem go tak, aby stał. I gdy skręcę górę, yy, ściągam miskę olejową, no układ wydechowy przechodzi tutaj w środku w stopce centralnej, nie ma bardzo jak go zdemontować, więc, yy, więc zostaje tak jak jest. Później po odpaleniu diagnostyka komputera, sprawdzenie przebiegu. Tutaj jak pamiętam, to chyba Yamahy w godzinach podają, ale można tam powiedzmy pomnożyć razy czterdzieści pięć, pięćdziesiąt i wyjdzie ile to tam ma kilometrów mniej więcej. Przykładowo dwa tysiące razy pięćdziesiąt jest stówka. Ciekawi jesteście, minął dwa tysiące czy nie? Hm, na liczniku czterdzieści parę chyba. Ciekawy jestem, co tutaj pokażę. Dobra, yy, składam to, co mówiłem tam przed chwilą i widzimy się gdzieś później po drodze, jak zawsze. I tak, tylne koło założone, łożyska zamontowane nowe. Yy, klocki jak widać też są jeszcze nieodpowietrzone, podkładki takie właśnie z Hondy. Ja zawsze je zakładam pod zaciski, pod przewody. Co do zacisków przednich również przygotowane, wszystko nowe tłoczki wsadzone w palcach. Jeden jak i drugi zacisk. Wszystko czeka na montaż. Nie o tym, jak można zauważyć, zdemontowana miska olejowa, już wyczyszczona miska. O ile w misce nie było nic, no poza brudnym olejem tutaj na dnie, no to wiadomo, zawsze coś zostanie. Tu już mam przygotowany o-ring, ten pod smok i tutaj pod korek bodajże. Korek wlewu. Smok również wyczyszczony. Też tam można zauważyć, że w sumie już nic nie widać. Ale co znalazłem w smoku?
Yy, miedziane. Szczerze mówiąc, nie wróży to niczego dobrego. Czy tutaj coś się kiedyś wydarzyło lub w niedługim czasie wydarzy? No nie wiem. Ciężko powiedzieć. Yy, składam. Gdzieś mam nawet uszczelkę. Tak, jest uszczelka. Uszczelka z oryginału. Składam wszystko w całość. Jeszcze do przetarcia jest miejsce przylegania pod silnikiem, przy silniku. I co? I lecimy dalej. Yy, pewnie mu już złożę tutaj cały układ chłodzenia, yy, układ wydechowy. A właśnie, co do układu wydechowego. Yy, gdy domontowałem uszczelki stare, trzy sztuki, to też mi się rzuciło w oczy, że ta głowica w miejscu przylegania tych uszczelek, no to już pół jej nie ma. O, może tak. No cóż, no. Ktoś może mi tam zarzucić, że mówię, że gruz. Ja raczej zazwyczaj mówię tak, jak to wygląda. Nie będę tutaj cukrował. Nie ja jestem handlarzem, żebym mówił panie perełka. No, dla mnie gruz i tyle. Robię co mogę, ale tak jak mówię, taki motocykl zawsze pozostanie w pewnym sensie, mimo że się porobi wszystko sprzętem zużytym. O, w ten sposób. Ładniej brzmi niż ten gruz. Dobra. No jeszcze mogę pokazać kilka rzeczy. Tutaj wszystko, dosłownie każda śruba, co tylko jest, rdzewieje na potęgę. No i ten tył też pokazywałem i to aluminium, że to się po prostu z niego sypie. Nawet nakrętka, jak i uszczelka tutaj główki ramy. I nakrętki tutaj. No stan jest jego straszny. Eee, zakładam miskę, pewnie już wleję olej, niech tam już będzie wszystko tak jak ma być. Eee, I później wydech. Eee, układ chłodzenia, cały dolot pewnie już złożę do odpalenia, a na końcu sobie zostawię te łożyska z przodu, układ hamulcowy, tarcze i zaciski, te śruby wszystkie. No i później odpowietrzenie. Także działam z tematem, widzimy się jak zawsze gdzieś po drodze. No więc lecę dalej. Skręcam górę, to już cewki pozapinałem. Tutaj wtyczki od map sensorów. Zaraz będę tutaj dopalanie spalin zakładał. Wtyczka jedna. Później chłodnica. Chłodnica nie jest z niego, gdyż mamy chłodnicę bez tych bocznych zapięć do plastików, także pewnie ze zwykłej M T bez zero dziewięć, bez Tracera, czyli zwykłej M T zero dziewięć. I tak, patrzę sobie dalej, co my tu mamy. Tak przy składaniu, bo wtedy wiadomo, wszystko się tak bardziej przegląda, jeszcze co faktycznie w motocyklu siedzi. Przepustnice mamy takie, zejdzie tu w ogóle? No troszkę może zejdzie. Przepustnice są w takim stanie, także też je wypada trochę wyczyścić. Yy, I taka jedna rzecz, czy mi się to nie rzuciło w oczy, ale nie mogę w tym motocyklu jednej rzeczy namierzyć. Nie przypominam sobie, abym ściągał. Jeszcze zerknę w pudełku, sekunda.
W pudełku z plastikami również tego nie widzę. A mianowicie... A nie, dobra, jest. Nie mogłem namierzyć klaksonu, on się tak chowa za lagą. I faktycznie jest. Dobra, także temat odwołany. Yy, I lecę dalej. Kawa na bok. Jaki mamy tutaj dolot? No tutaj wiadomo akurat. Puszka z filtrem to puszka z filtrem, jeśli chodzi o powietrze. No ale dolot tutaj, gdzie silnik już powietrze zaciąga, woła co najmniej o pomstę do nieba, jak się to mówi. Pełno piachu i oleju. A tutaj właśnie to dopalanie spalin, jak żeby inaczej, opaski skorodowane. Kolejna również. Także tak się ta maszyna przedstawia. Składam tą chłodnicę, o której mówiłem. Odbiorę sobie telefon i później tam hamulce i łożyska w kole. Kolejną drobną rzeczą, jak już tak mówię, że gruz i tak dalej. No, jeśli ktoś na mnie obraża, mi tam to, że tak powiem, eh, nie zależy na tym. O. Eh, nawet mamy taki plastik, cztery kołki, kilka złotych. Dwa z tej, dwa z drugiej strony. Pierdolnięte na chuj mać. Niech leży, zostaw. Tutaj ten stelaż z zegarami, cały również skorodowany. Szczerze mówiąc, ja się dziwię czasem, co ludzie kupują. No, trzeba nie mieć szacunku do siebie i do swoich pieniędzy, żeby takie coś od handlarza wziąć. No nic, yy, składam dalej. Tak jak mówiłem, teraz, teraz tą chłodnicę, później dolot, przepustnicę wyczyszczę, wymyję. No i jakoś to będzie pewnie przez chwilę. A faktycznie, no nawet tutaj sprężyna urwana, która wraca dźwignię wysprzęglika, tu założona tutaj sprężynka. Ręce opadają. No nic. Co do tej głowicy, jest ten wydech skręcony, z tym, że czyściłem jeszcze płaskim wkrętakiem te miejsca, na które przechodzą uszczelki, te okrągłe. Według mnie, czy to będzie szczelne? Ciężko powiedzieć, ponieważ tego miejsca, w którym właśnie uszczelki pracują, no pół to już odpadło, wykruszyło się. Więc to tak, no jak? No jak ten motocykl, tego średnio, można powiedzieć. Dobra, dość, jakby to niektórzy powiedzieli, narzekania, a tu nie narzekam. Według mnie to jest kupa gruzu i tyle, nie motocykl. Yy, robię to, co tam zostało, odpalam i, że tak powiem, gotowy. Pierwsze chwile po odpaleniu, lekkie zadymienie z układu wydechowego, wiadomo, tu z tymi rękami się zakłada. Musi się wypalić. Na duży plus, całkiem ładnie pracuje, także to, to przynajmniej cieszy. Może zmienię zdanie, może jednak fajny motocykl. Yy, niech się rozgrzeje. No bak na razie tak położony, ani nie skręcony. Niech się rozgrzeje, kontrola płynów. Yy, I później co? Ściągam koło z przodu, łożyska Zaciski hamulcowe, odpowietrzenie hamulców i, i plastiki. Później diagnostyka komputerowa świeci dalej, nie naprawił się. No niestety się nie naprawił, także świeci dalej błędami, więc jeszcze podpięcie. No i sprawdzić, ile ma tych godzin nabite. To może być ciekawostka. Więc co, na razie niech pracuje. Niech się rozgrzeje, kilka razy niech się wentylator włączy. Osłona chłodnicy założona, o to prosił właściciel też. Także jest na miejscu. I tak jak mówiłem, nie ma tych bocznych miejsc, aby przykręcić te blaszki, do których są przykręcane te jakby takie boczne plastiki, boczne nerki, skrzela, zwał jak zwał. Takie w każdym razie. Kto ma Tracera, ten wie, o co chodzi. E, pracuj, rozgrzewaj się, ja idę na kawę. Jak widać stoi, już poza podnośnikiem. E, sprawdzam sobie błędy. Pierwszy błąd, wykryto problemy z rozruchem silnika, czyli najprawdopodobniej e, wszystko jest związane z, e, z czym? Ze słabym akumulatorem te błędy. E, coś tu będziemy mieli tak przy okazji z przebiegiem w, w stopklatce. E, nie, nie ma nic. <clears throat> Przy jakiej temperaturze pokazuje? Obroty silnika dwieście siedemdziesiąt dwa. No to przy rozruszniku, tak, przy próbie kręcenia. Prędkość pojazdu zero, temperatura, no to nieistotne w sumie dwadzieścia cztery, czyli no dwadzieścia pięć dolotowe powietrze, czyli po prostu przy próbie odpalania wyrzucił błąd. Szkoda, że tu nam nie pokazuje, e, że tu nie pokazuje, czego nie pokazuje? Czynnik kąta nachylenia. Sprawdźmy. Obroty silnika zero. No, wyrzucił sporą ilość błędu. E, dobra, sprawdźmy jeszcze w parametrach. E, godziny pracy. Będzie tutaj, czy będzie w regulacjach? Już patrzymy. Hmm, prędkość koła przedniego, tylnego tutaj nie ma. Obciążenie, temperatury nie ma. Pewnie będzie w regulacjach, w aktywacjach. Stany. Info. O, będzie pewnie tu. dwa tysiące czterysta dziewięć godzin. Dobra. dwa tysiące czterysta dziewięć. Na liczniku mamy. A jest podpięty. Na liczniku jest czterdzieści siedem, jest podpięty, także teraz się nie da zmieniać. Dobra, na szybkęsa. dwa tysiące czterysta dziewięć. Kalkulator. dwa cztery zero dziewięć, przyjmijmy średnią czterdzieści. dziewięćdziesiąt sześć tysięcy. Robi się wesoło. czterdzieści pięć średnia. pięćdziesiąt. Średnią pięćdziesiąt pięć. A jeśli, jeśli jeździł po, po miejscu, raczej nie do uzyskania. No ale w każdym razie czterdzieści siedem. <laughs> Dobra, powiem tak. Yy, widzieliście, co było zrobione. Widział też pewnie właściciel lub obejrzy. Yy, motocykl, który ma czterdzieści siedem tysięcy przebiegu, jest jeżdżony normalnie, nie w terenie, nie jest jakoś katowany tam. Yy, nie licząc wiadomo tam rzeczy jak, no, zrobi się zielone, yy, jak klocki hamulcowe, opony i te sprawy. czterdzieści siedem tysięcy motocykl nie nosi śladów zużycia większych. No co? Nie przejdzie na zielono, na, na zielono się nie zmieni. Sprawdźmy jeszcze z ciekawości, co mamy w A B S-ie. Proszę czekać. Po tej aktualizacji, którą robiłem, bo ma zrobioną najnowszą aktualizację, dużo wolniej ta teksa działa. Często się kółko kręci, no, przykładowo teraz. Po uruchomieniu niby się wszystko uruchomi, a i tak się potrafi kółko kręcić jeszcze chwilę. Także tak, no niby aktualizacja jest do najnowszego koło przednie, koło przednie, czyli co, wywrotka. <clears throat> Dlaczego wywrotka? Motocykl się przewraca, tylne koło się jeszcze kręci. O, tutaj pięknie poszło na zielono. I wtedy łapie błąd przedniego koła, ponieważ tył się kręci, a przód nie. Proste. Wejdźmy jeszcze w kontrolę trakcji. No, tak to wygląda niestety. Taki się trafił sprzęt. Nie za, nie za piękny. Czujnik kąta przechyłu, problemy z rozruchem silnika, no to to też tam jest związane z akumulatorem, a czujnik przechyłu, no też może wywrotka wyrzucić, wyrzucić błąd czujnika i, yy, i po prostu wyrzuci. No, też nie chce na zielono się zaświecić. Jeszcze inaczej mu zrobimy. Trzeba by się rozłączyć i podpiąć jeszcze raz i zobaczyć, czy po, pogasło to, czy nie. Dobra, nic ciekawego. Co miałem sprawdzić, to sprawdziłem. Przebieg ten, który jest, można włożyć, że tak powiem, między bajki. Co miało być zrobione, to zrobione. Jeszcze główka ramy, minimalnie ją czuć na środku, także. A jeszcze jedna rzecz, jak główka ramy, sprawdźmy rury, no tak, tam wykwity. Łokieć się łapie. Także mamy tutaj, że tak powiem, full service, <laughs> jeśli chodzi o motocykl. No, powiem brzydko, zużyty. O, wprost. Nie będę mówił, co zużyte, ale nie będę go nazywał w jakiś brzydki sposób. Już powiedziałem, że gruz, także Wystarczy, żeby się tam właściciel nie obraził. Powiem tak, obrazić się na samego siebie, nie na mnie. Ja mówię jak jest. Niech się łączy, ja sobie tam jeszcze sprawdzę wszystko co i jak i, i później co będzie już tam na zewnątrz, jak odpalony. Jeszcze szybki temat, wszedłem w silnik. Skasowało się wszystko, jak widać. Nie, nie zaświeciło się na zielono za pierwszym razem, ale wszystko pogasło. Sprawdźmy jeszcze, połączę się z czym to na końcu? Z A B S-em czy z kontrolą trakcji? Z kontrolą trakcji, bo A B S się chyba skasowało. Także nie znikło podczas wyświetlenia, ale finalnie błędów jest brak. Jeszcze jedną rzecz sprawdzę za chwilę. Tak, jest zero. Odepnę mu, odepnę mu tutaj wskaźnik. Odepnę mu wtyczkę. Dobra, ręki, uwaga. Ok. No i pięknie wszystko zgasło. czterdzieści siedem siedemset czterdzieści pięć lux. U, coś by za krótko. Jest, dobra. Coś jakby on tak średnio miał siłę kręcić. Yy, założę mu kanapę i fajrant. To szczerze powiem, wygląda wyśmienicie. Założyłem mu tutaj te kołki, żeby chociaż ten plastik nie latał. Dwa z jednej, dwa z drugiej strony. Ale to mając na linii wzroku, no naprawdę cieszy oko. No i jest na zewnątrz założona kanapa, jedna, druga. I ta jeszcze trytka wisi, ponieważ odpowietrzanie pompy trwa. I tak, cóż mogę o tym motocyklu powiedzieć, to powiedziałem, nie będę się powtarzał dziesiąty raz. Jeszcze zerknąłem na sam koniec, jeśli chodzi o rury. Rzecz jasna. Wykwity rdzawe, druga też. A jakże, tak samo. E, to są te plastiki, o których mówię, brak jednej śruby, te takie typowo e, yamahowej. Ten taki wkręcik, wiecie o co chodzi. Nie z niego chłodnica. Także tutaj mamy takie skrzydełka w czasie jazdy. Eee, I co więcej, tak jak mówiłem, te kołki założyłem. Jeden, drugi, fajnie, nie razi, nie straszy, jest dobrze. Chociaż w tym motocyklu razi i straszy wiele więcej innych rzeczy. Eee, hamulcowo opanowane, z tyłu będzie jeszcze trzpień nowy, ponieważ ten wprawdzie na wkrętarce papierkiem ściernym zabieliłem, ale są ranty od klocków, także niech to będzie tak jak ma być. Eee, będzie jutro rano. Przód złożony, trzpienie nowe, zawleczki, klocki, blaszki wyszkiełkowane zostały, tłoczki, gumki, ten sam temat z tyłu. E, ta uszczelka pompy wody, o której mówiłem, również jest założona. Sucho, sucho, co najwyżej smar jedynie, bo ona mi cały czas wyskakiwała i jest troszkę na smarze sadzona. Tak właśnie jest. E, I cóż więcej.
Ja już nie będę dziesiąty raz, albo i większy mówił, jak to wszystko tutaj wygląda. No jest taki, a nie inny. Eee... No i tyle, no jest jak jest. Co do przebiegu, to tam pokazałem, ile ma godzin. Tyle ma na liczniku, więc też tak ra-, raczej ra-, jako pewnik bym tego nie brał. No na to wygląda, że tu jest stuwa minięta z zapasem. A jeśli jakieś tam autostradowe przebiegi, no to można mu tam powiedzmy nie tą średnią pięćdziesiąt, a pięćdziesiąt pięć, no to wiadomo, autostradę, no jak się jedzie, to trochę szybciej jest, a po miejscu inaczej. Także no, jest tego sporo. Sprzęgło hałasuje, ale którym nie hałasuje. Sam silnik z siebie po wciśnięciu sprzęgła pracuje bardzo miło, także niech maszyna służy jak najdłużej, ale moja rada, patrzcie co kupujecie. Ktoś powie, że przynajmniej masz robotę. Uwierzcie, nie brakuje. Jeden w te czy we w te. Dla mnie bez różnicy. Gotowy.